Siemaneczko, to jest kolejny filmik po tamtym, parę minut po tamtym. No i pokażę wam kolekcję, której pewnie tak nie za dużo pamięta, szczególnie tacy ten, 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 którzy mm, nie znali tych kart. To jest oczywiście karty Spider-Man. I dzisiaj wam pokażę takie, moim zdaniem, fajne i y, nawet dobre karty, jak na mnie. Nie wiem, dla was może to być inaczej, ale dobra. Pierwszą jest Silver Surfer. To jest bardzo ładna, mi się bardzo podoba ta karta. Jest taka ładna, posrebrzana i moim zdaniem zasługuje na to. Także tutaj. O, nasz kolega jeszcze tutaj siedzi, także niech sobie siedzi. Następną Venom. Pewnie pamiętacie we filmie, kto jest nim, ale mianowicie ja wam nie zdradzę. Obejście film Spider-Man. A, to jest w ogóle limitowana edycja taka. To jest... Tutaj mam takie dwie karty. Najtrudniejsze do ten, trudne do zdobycia. Na przykład to. Patrzcie. Nie wiem, czy tutaj to tak będzie. Taki trójwymiar. I to jest sport. W paczuszce mi się trafiło. I to jest też mianowicie boomerang. Patrzcie, jakie to jest ten. Jakby to miało teraz mi wyskoczyć. Też zasługuje na mnie. Jak na mój gust. Następnym jest Kapitan Uniwersytet. Też bardzo dobra karta. No i też dla mnie zasługuje. I teraz to jest naprawdę trudna karta do zdobycia. Mi się trafiła ona dwukrotnie. Ale się zamieniłem na karty piłkarskie. Dostałem za nią kolega taki uzależniony od tych kart. Brakowało mu tej karty i jeszcze kilku innych. Wymienił się ze mną za dwa Game Changery i dwa Top Mastery, których już nie mam, bo to było z euro. To jest najlepsza karta. Patrzcie na statystyki.
To jest najlepsza karta, jaka mogła powstać. Nie ma, nie ma lepszej. I to jest moja... O, nasz koleżka się... O, jeszcze raz nasz koleżka się przewalił. To jest dla mnie najlepsza karta. Tutaj mam jeszcze mnóstwo takich bazówek. No. To trzymajcie się. Na razie. Do zobaczenia, bo jeszcze coś na pewno dzisiaj nagram. Cześć!